Cześć! Dawno mnie tutaj nie było. Dzisiaj przedstawię wam 3 darmowe hostingi do Minecrafta oraz pomogę je wam ustawić na rok 2025.
Gratis to uczciwa cena.
Także jeżeli ten materiał był dla ciebie pomocny, możesz zostawić tego subika oraz łapeczkę w górę. Z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. Na miejscu trzecim umieściłem hosting Magmando.com. Jest to najgorszy z naszej obecnej trójki dzisiejszej, ale za to jest bardzo prosty w obsłudze i każdy będzie w stanie stworzyć na nim swój serwis. Na samym początku musicie założyć sobie konto, ja już założyłem, więc ja się szybciutko zaloguję. Po zalogowaniu przekierowuję was tutaj w to oto miejsce, klikacie tutaj serwis i że chcecie stworzyć create free server, że chcecie stworzyć swój serwis. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w początkowym panelu, tutaj dajecie nazwę swojego serwisu oraz wybieracie Java Edition, ponieważ jesteśmy na komputerach, mamy Java, więc klikacie tutaj Minecraft Java Edition. I jak już sobie tutaj wszystko uzupełnicie, klikacie stwórz serwer. Jesteśmy w następnym panelu, tutaj wybieracie swoją wersję, ja mam wersję 1.26, także tą sobie właśnie tutaj ustawiam. Jak widzicie, nasz serwer właśnie został stworzony. Po wszystkim klikamy w te trzy kropeczki, klikamy tutaj oraz jedyne co zmieniamy, to zmieniamy tutaj wersję na naszą, którą chcę. Ja mam tutaj 1.26 oraz klikamy tutaj, zaznaczamy ikonkę i zapisujemy nasze ustawienia. Ustawienia nam się zapisały, przechodzimy do zakładki Home i jak widzicie, mamy tutaj swoją konsolę, mamy tu wszystkie dane, mamy nasze IP, mamy zużycie, mamy dysku, procesora, wszystko mamy tutaj pokazane i jak widzicie, mamy już swój serwer. Kopiujemy adres IP, wklejamy oczywiście domenę i jak możemy zauważyć, nasz serwis zaczął właśnie działać. No i jak widzimy tutaj nasz serwer oczywiście działa, w konsoli możemy sobie wpisać przeróżne komendy co do dania opa.
Czy zaskoczyła cię w tym roku Jeżeli nie, powinieneś
Pogoda! Koniecznie wypróbować tymczasowe
opony samochodowe Maciej.
Oj, chyba nie ta reklama się klikła. Na ACMC już w piątek 13 startuje nasz nowy tryb Tower PvP. Mamy innowacyjne tryby i mamy ich najwięcej spośród innych serwisów. Posiadamy tryby takie jak rankingowy tryb, Lucky Block, Solo, Duels, a nawet prywatne gierki. A nawet nasz autorski tryb, czyli Kopa Cwila, przepraszam, drugie życie. Także wpadnij już w piątek 13 o godzinie 18 na start Tower PvP na acmc.pl. Widzimy się na starcie. Na miejscu drugim umieściłem hosting Server Pro, który jest bardziej wydajny i bardziej urozmaicony od miejsca trzeciego. Oczywiście na sam start zaznaczamy również tutaj ponownie Java Edition oraz tworzymy swój serwer. Wybieramy tutaj opcję Free, klikamy Minecraft Vanilla, wybieramy region Francja, bo jak widzimy, Francja jest oczywiście w Europie i no tylko tu jest dostępna. Jeżeli by był dostępna Polska, to klikacie w Polskę, ale najbliższe państwo jest Francja, więc klikamy we Francji. Oraz tworzymy swoje konto. Po logowaniu zmieniamy sobie tutaj nazwę hosta, jaką chcemy mieć. Na przykład ja sobie chcę Mateo, coś tam, coś tam i co chcemy mieć tutaj, możemy sobie wybrać myserv.com.
Klikamy Understand i startujemy swój serwer. Jak widzicie, już w tym momencie utworzył się nasz serwer. Tutaj mamy do skopiowania swoje IP, które wklejamy w Minecrafta. Jedyna różnica między innymi hostami jest taka, że faktycznie co godzinę tutaj musimy wchodzić i klikać przycisk, żeby serwer się nie wyłączył. Na tej zasadzie niestety to tak działa, ale hosting jest o wiele wydajny od miejsca trzeciego. Tutaj mamy oczywiście zużycie CPU i takie inne statystyki. Jak widzicie, popełniłem pewien błąd, ponieważ nie wiem, w którym momencie zaznaczyłem złą wersję. Także cofnijmy się i wytłumaczę wam, gdzie możecie to zmienić. Klikamy sobie tutaj wersję Vanilla, mamy 1.21.5, klikamy sobie ponownie w to miejsce i mamy tutaj versions. Klikamy sobie w naszą wersję, u mnie to jest 1.26 oraz zapisujemy i restartujemy serwis. Klikamy OK. Serwis właśnie nam się tutaj restartuje. Mamy również fajne bardzo zakładki. Mamy whitelistę, jeżeli możecie zrobić serwer prywatny i dodawać ludzi po nikach. Mamy ban listę, możecie ludzi banować, nawet na adresy IP. Możemy sprawdzać, kto ma jakie permisje na serwerze, możemy sprawdzać graczy online. Możemy zmieniać różne ustawienia, czy serwer ma być na survival, easy, naprawdę przeróżne możliwości macie na tym hostingu. Oczywiście różne mody czy pluginy również tutaj wgrywać można. Klikamy tutaj, klikamy reset, zaznaczamy Minecraft Vanilla oraz resetujemy serwis. Jak widzicie, po zrestartowaniu nasz serwer jest włączony. Chciałem tutaj podkreślić, że ten oto hosting odpalił mi się o wiele szybciej niż z miejsca trzeciego, więc no, myślę, że jak za darmo jest on bardzo do polecenia.
Gratis to uczciwa cena.
W ogóle chciałem jeszcze tutaj zauważyć, że tutaj ładnie mamy wykresowo pokazane, jakie jest zużycie procesora i dysku, w ogóle wszystkiego. Bardzo ładnie jest to na stronce zrobione. Naprawdę szacunek za to. W zakładce Operators nadaliśmy sobie uprawnienia i posiadamy obecnie Creative'a. Na tym hostingu z chęcią wykonam test TNT. Właśnie zostało tu postawione 100 TNT. Jak widzimy, przy wybuchu 100 TNT nie ma ani jednego laga. Na miejscu pierwszym znajduje się hosting Minehut. Jest on najlepszym, najbardziej zaawansowanym i najbardziej wydajnym hostingiem ze wszystkich. Także oczywiście jak na każdym hostingu musimy utworzyć swoje konto. Tutaj musicie podać datę swoich urodzin. Nie, nie musicie. Nie musicie podawać swoich prawdziwych danych, więc lepiej nie podawajcie. Tutaj akceptujemy i zakładamy konto. Jednak ja tutaj konto już miałem założone, musiałem sobie przypomnieć hasło i jak widzicie, jesteśmy w początkowym tutaj panelu. Mamy jakieś listy, mamy shopy, tutaj naprawdę, bo to nie tylko jest hosting, to jest również serwer Minecraft, jest bardzo rozbudowany. Klikamy stwórz serwer i wpisujemy swoje tutaj podstawowe dane, jakie chcemy mieć. Wersję zmieniamy 1.26, status darmowy. Tutaj sobie zostawmy tak jak jest i tworzymy serwis. Czy chcemy stworzyć? OK. Tutaj mamy wszystkie dane o naszym serwerze i musimy kliknąć aktywuj.
No i oczywiście czekamy. Jak widzicie, nasz serwis się tutaj stworzył. Kopiujemy swoje IP oraz oczywiście wklejamy je do Minecrafta. Mamy również zakładki statystyki, tak jak na poprzednim hostingu jest to wykresowo wszystko pokazane, zaprezentowane. Mamy oczywiście konsolę do wgrywania różnych modów, pluginów. Jeżeli chcecie, żebym nagrał wam taki odcinek, gdzie uploaduję na wszystkich tych hostingach różne pliki, pluginy, możecie mi o tym napisać w komentarzu, chętnie wam wytłumaczę, jak to się robi. I mamy naprawdę przeróżne możliwości związane z tym hostingiem. Jeżeli serwer tak jak tutaj nam nie działa, wystarczy go po prostu zrestartować. Klikamy restart, yes, czekamy, aż się cały serwis zrestartuje i już powinien normalnie funkcjonować. Widzicie, po wpisaniu naszego linku znajdujemy się na serwerze Minehuta. Jest to po prostu ich taka reklama. Nie będziemy tutaj grać, wystarczy z tego wyjść oraz zrestartować swój serwer ponownie i już będzie nam wszystko działać. I najważniejsze, o czym wam nie powiedziałem, musicie ponownie wpisać IP do Minecrafta, musicie usunąć tamten serwer, wpisać ponownie i nacisnąć barier bloka. Wtedy będziecie już na swoim jednoosobowym serwerze, który naprawdę bardzo szybko i bardzo skutecznie się tutaj renderuje. Nie ma jakichkolwiek lagów. I jeszcze dla was test 150 TNT. Jak możecie zauważyć, nawet przy tak dużej ilości, jakim jest 150 TNT, nie było ani jednej ścinki. Szczerze, dwa ostatnie hostingi mogę wam polecić, naprawdę są one genialne. Ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Przypominam o zostawieniu łapki, subika, jeżeli wam jakkolwiek pomogłem. No i dziękuję, jeżeli byście chcieli więcej takich filmów, to piszcie w komentarzu. Siemanko!